Witajcie na moim kanale. Dziś wam pokażemy Lego City Pościg policji. Na początek figurki. Ma policjant, ma jetpack, ale dawno nie było Lego jetpacków, więc już wyszły. Złodziej pilot samolotu. Ja mu doczepiłem kajdanki. Teraz złodziejka, ja też jej doczepiłem kajdanki. I policjantka ma tutaj, jakby można powiedzieć, piłę, a naprawdę ta piła była złodziei. Teraz zacznę od pojazdów. Ale pokażę wam coś fajnego, ale musicie być cicho. A to samo się wyłączy. A dawno nie było tak, była biała płytka i dwa klocki niebieskie jasne i po środku też biały. A teraz już takie były. Tu jest miejsce na diament i na złodziei. Pokażę może wam ten diament. Przyjdę bardziej. O, właśnie tak wygląda ten diament. Jest czerwony. I widzicie? Można go tak wsadzić. I on tu tak jedzie, jedzie tą policją. I tu też się otwiera, że tu można też wyciągnąć, ale można też. I teraz na przykład można tu włożyć figurkę. No i jedzie ta policja. Teraz ten z tych złych. I jak można zobaczyć, tu siada ta złodziejka, ma jakby można powiedzieć piłę i oni właśnie, pokażę wam coś, oni właśnie bo tak wchodzą, otwiera to się to, o, i oni tak właśnie kradną ten diament, o tak o, o, i tak wyciągają ten diament i po prostu z nim lecą, ale o, i widzicie, o tak właśnie się kradnie ten diament, ale trochę go wyciągnąć statkiem trudno. Tu też ma śmigła. I to fajne. A tu jak można zobaczyć, jak jakiś zły ptak. Taki spray, jakby to można powiedzieć. I tu jedzie, tu jest miejsce na pilota. Już musimy kończyć, więc kliknijcie łapkę w górę i subskrypcję. Na razie!